Rzeczywistość i zgódź się z tym, że jej życie ma prawo wyglądać tak, jak wygląda i że ty to rozumiesz. Warto tutaj powiedzieć, że nie warto, tylko trzeba powiedzieć, że są inne możliwości, że taką możliwością właśnie jest ten biznes, że taką możliwością jest współpraca z firmą FM. I rzeczywiście powiedzieć, że to nie jest prosty temat i że ty nie wiesz, że ja nie wiem, czy nam się ten temat uda, ale myślę, że warto tutaj spróbować, bo jakie ty tak naprawdę masz wyjście, pracujesz na tym etacie i nic z tego życia nie masz, a być może uda nam się coś z tym tematem zmienić. I pytanie, czy możesz mi zaufać, tak? Jeżeli możesz mi zaufać, to myślę, że możemy tutaj podjąć współpracę, ale warunek jest taki, musisz chcieć zmienić swoje życie. Ja nie wiem, czy ty się do tego nadajesz, bo nie każdy tutaj trzeba pewne umiejętności zdobyć, trzeba pewne rzeczy zrozumieć, pewnych rzeczy się nauczyć, ale trzeba się tego nauczyć, tak jak każdej innej rzeczy, każdego innego fachu, który kiedykolwiek może w swoim życiu miałeś okazję zdobyć. Także nie wiem, czy się do tego nadajesz, nie wiem, czy dasz radę, ale możemy chyba spróbować, tak? Co masz do stracenia? Jedyne, co stracisz, to kilka godzin, może w tygodniu, może dziennie na rozwijanie tego biznesu, a na pewno jeżeli się postarasz, to jeżeli razem będziemy tutaj współpracować, to ta współpraca się nam ułoży, ale warunek, musisz chcieć swojej zmiany i musisz chcieć się tutaj czegoś nowego nauczyć. Czyli no, będzie ciężko, ale myślę, że razem sobie poradzimy. I już. I ważne pytanie, ważna rzecz powiedzieć jeszcze raz, podkreślić, nie wiem, czy ty się do tego nadajesz, nie każdy się do tego nadaje, no ale nie wiem, myślę, że możemy sobie tutaj dać nawzajem szansę. No i teraz jak w ten sposób postawisz sprawę, no to ta osoba sobie pomyśli, no co, ja się do tego nie nadaję, jak nie ja, to kto? Można tutaj podpowiedzieć, jak nie ty, to kto, jak nie teraz, to kiedy, tak? No i tyle. Czy jesteś gotowy współpracować ze mną na moich zasadach, czyli zero łażenia po znajomych, zero kłapania jęzorem, opowiadania o tym, jaki ty jesteś teraz biznesmen, jaki masz fajny temat do rozważania i do myślenia i do rozwijania w ogóle. Nie ma czegoś takiego, robisz to, co ja tobie mówię, że trzeba robić krok po kroku. No i tyle, tak? To są warunki, na których podejmujesz z tą osobą współpracę. I teraz jeżeli zrobisz takie sito, bo to jest sito z tymi osobami, które masz u siebie w strukturze, no tak jak powiedziałem, jedną rzecz już masz za sobą, nie musisz jej przekonywać do tego, żeby podpisała umowę. Jeżeli zrobisz takie sito, no to się okaże teraz, że ci ludzie, których masz w swojej strukturze, część z tych ludzi to będą tacy ludzie, którzy totalnie odpadną, totalnie powiedzą, że ich ten temat w ogóle nie interesuje, ale w tym momencie warto ich nakierunkować na to, żeby stali się tymi klientami, żeby kupowali chociaż od czasu do czasu te produkty, tak? W związku z tym niektórzy z nich nawet od razu będą chcieli być tymi klientami, nie będą chcieli słuchać o współpracy, powiedzą, że produkty fajnie, ok, Niektórzy z tych, którzy w ogóle nie będą widzieli tutaj dla siebie żadnej możliwości, też będą chcieli zostać klientami i tylko mała garstka, mały procent będzie chciała z tobą współpracować, będzie chciała być twoim partnerem. Ale zobacz sobie, jaki potencjał jest w twojej strukturze, ile ty tam masz ludzi i niech tylko część z tych ludzi będących w swojej strukturze zacznie robić zakupy jakiekolwiek. No niestety wiąże się to z twojej strony z dodatkową pracą, bo tutaj trzeba wykonać telefony dodatkowe do tych ludzi, trzeba się zapytać, czego chcą, co może im domówić, czego potrzebują, popytać się od czasu do czasu, jaka opinia na jakieś tam produkty, regularnie, nawet 2 razy w miesiącu wykonać do nich telefon, zamówić ten towar. Też to trzeba w umiejętny sposób robić, żeby w razie czego nie narażać się samemu na koszty związane na przykład z tym, że ktoś nie odbierze od ciebie paczki, ale to już jest do obgadania. Ale tutaj jak dostaniesz ten towar, to też trzeba zliczyć się z tym, że pojedziesz do tej osoby, będziesz musiał pojechać do tej osoby i ten towar jej zawieźć. Ale to jest znowu okazja do nawiązania bliższych więzi, do zdobycia większego zaufania i może się okazać, że z czasem z tych klientów też będziesz miał dodatkowych współpracowników. Także tutaj wszystko może się tak naprawdę opłacić, tylko trzeba wziąć się w garść i trzeba zacząć działać i wykonać tą pracę. Dobra, teraz skupmy się chwilę na tych partnerach. Załóżmy, że znajdziesz tych partnerów wśród swoich znajomych i to tak naprawdę wśród tych, którzy są u ciebie w strukturze i to tak naprawdę bez znaczenia, czy mówimy tutaj o rozruszaniu tych ludzi, którzy są u ciebie w biznesie, czy o tych ludziach, których jeszcze u ciebie w biznesie nie ma, do których chcesz z tym tematem iść i których chcesz zachęcić do współpracy. Jeżeli znajdziesz takiego partnera do biznesu, potrzebny jest plan działania. A od czego tutaj w ogóle zacząć działanie? Podstawowa sprawa to już też zostało przeanalizowane wiele razy, zostały wyciągnięte wnioski na temat też mojego, naszego postępowania tutaj i od czego należy zacząć w ogóle współpracę z taką osobą. Musisz sobie uświadomić jedną rzecz. Jeżeli ta osoba nie będzie wiedziała, po co ten biznes jej jest potrzebny, po co są potrzebne jej pieniądze tutaj, które zarobi, to ona tego biznesu po prostu nie będzie robić. Koniec, kropka. A jeżeli będzie robić, to może miesiąc, może dwa i się wypali. Dlaczego? Ponieważ dobrze wie, że to naprawdę biznes jest prosty, ma prostą konstrukcję, ale trzeba tutaj pewne rzeczy opanować, trzeba nauczyć się radzić sobie z odmową, a taka osoba na początku może sobie z tym po prostu nie poradzić, jeżeli nie będzie miała wytyczonych celów, jeżeli nie będzie miała spisanych marzeń z konkretną datą realizacji, bo to są cele, to ona ten biznes szybko sobie odpuści, bo ci wszyscy darmowi doradcy, jak ja to nazywam w cudzysłowie, szwagrowie, ciotki, wujki, mama, rodzeństwo i sąsiedzi będą im to skutecznie z głowy wybijać. Mówię: Stasiu, słuchaj, nie wychylaj się z tego tutaj z szeregu, na pewno ci się to nie uda, bo ja już kiedyś próbowałem, znam znajomego, który poległ, któremu nic nie wyszło.
Wiadomo, o co chodzi, złodzieje marzeń, nie rozwijam się na ten temat, ale na pewno tak to będzie wyglądać i tak to wygląda. No nie ma co się dziwić, że ci ludzie, których mamy w biznesie, jeszcze na razie do tej pory nic nie zrobili, tak, ponieważ nie zostały z nimi przepracowane te podstawowe kroki. A pierwsza rzecz, tak jak powiedziałem, dokładne opracowanie celów i tutaj krok po kroku trzeba zapisać małe cele razem z datą realizacji. <clears throat> O, ale mi się nałożyło brzydko. Małe cele z dokładną datą realizacji. Sorry. Ok, jest. Małe cele z dokładną datą realizacji, krótkoterminowe znaczy się, czyli kiedy chcesz coś osiągnąć, nie wiem, na przykład wymiana okien w całym domu, założenie pieca, kupno telewizora, kupno laptopa, kupno nowego samochodu, wyjazd na wakacje. To są według mnie no, małe cele, takie drobnostki, czyli kiedy chcesz to zrobić, ile na to potrzebujesz pieniędzy, tak? Wybrać z tego trzeba potem priorytety, zastanowić się, pokazać tej osobie, jaki poziom jest w FM-ie potrzebny do zrealizowania tego, no i co w pierwszej kolejności, tak? Czyli najszybciej będzie, no tutaj, nie wiem, nowy laptop, tak? Jeżeli chcesz, bo to nie jest droga rzecz, czy tam na to 2-3 tysiące złotych potrzebuje, no to kiedy te 3 tysiące złotych na laptopa chcesz zarobić? Albo pokazać, że mając tutaj 9% może sobie podpisać umowę z FM Mobile i wziąć sobie takiego netbooka za złotówkę i z internetem za 100 zł, tak? Też można w ten sposób to pokazać, ale dokładnie kiedy, za 2 czy za 3 miesiące, napisać dokładną datę i tyle. Oprócz tego też są potrzebne długoterminowe cele, czyli takie za 5, za 10 lat. No to oczywiście nie sztywne cele, bo wiadomo, w trakcie trwania, w trakcie rozwoju, w trakcie budowania tego biznesu zwiększa się nasza wiedza. No może się okazać, że te cele, które sobie wyznaczyliśmy za 5 lat, możemy zrealizować szybciej, albo może się okazać, że są to za duże cele na tak krótki okres czasu i trzeba będzie tą datę przesunąć, ale takie cele są potrzebne, ponieważ ta osoba musi do czegoś w życiu dążyć, bo jeżeli tak nie będzie, bardzo szybko ci jej doradcy ją zbiją z pantałyku i przycisną do gleby i będzie po biznesie. Także ważna rzecz, płomienna żądza, ty też musisz mieć te cele, musisz wiedzieć, jaka ta osoba ma cele, żeby jej o tych celach przypominać, tak? Warto się posługiwać tutaj programami motywacyjnymi, na przykład tym Wyprawa po wiedzę.
Wyprawa po wiedzę, czyli czy tam, no wyprawa po wiedzę to się nazywa, czyli jak najszybciej 15%, wyjedziesz sobie na wczasy z osobą towarzyszącą, FM tobie to zafunduje, 15% w jakim czasie, powiedzmy za 3-4 miesiące to osiągniemy i trzeba robić wszystko, żeby to osiągnąć. Ok, nie ma celów, nie przechodzisz dalej, bo w ogóle nie ma takiego sensu. Jeżeli osoba nie ma żadnych marzeń, chociaż nie wydaje mi się, jeżeli nie ma żadnych marzeń, nie ma celów, no to ale powinna mieć, bo jeżeli podpisała już umowę, to coś tam w głowie musiało jej świtać, także wystarczy to według mnie tylko i wyłącznie z tej osoby wyciągnąć i warto poświęcić na to dużo czasu, ponieważ to jest fundament do tego, żeby dalej cokolwiek z tą osobą robić. Kolejna ważna sprawa, budowa wiary w marketing wielopoziomowy, w MLM. Niezbędna rzecz, tutaj wiadomo też trzeba wiedzieć, jak odpowiadać na argumenty